Diablo i Baal na pewno znaleźli do tej pory miasto świątyń. Chcą uwolnić swego brata Mefista, uwięzionego przez Horadrimów w wieży strażniczej. Musisz dotrzeć do niego przed nimi. Nie możesz pozwolić, by wypuścili nienawiść na świat! Ormus jest ci wdzięczny. Udało ci się zakończyć długie, mroczne panowanie Zakarum i zadać trójce pierwszy paraliżujący cios. Wciąż jednak czeka na ciebie prawdziwy sprawdzian. Bo ten, kogo strzegła Rada, wciąż żyje w poczerniałej wieży. Pośpiesz się. Chociaż wiadomo, że trzech chce się zjednoczyć, to nie wiadomo, co zrobią, gdy im się to uda. Uważaj, choć dysponujesz potężną mocą, żaden śmiertelnik nie może samotnie stawić czoła mrocznej trójcy. Mówiąc o umarłych, najlepiej zachować grobowe milczenie.
Nie powinienem był tak chwalić Kurast w czasie podróży. Wygląda na to, że dżungla już obumiera. Udało ci się przełamać klątwę. Niech cię błogosławi światło. Uważaj, kiedy wrócisz do wieży. Chociaż większość wyznawców Zakarum zbiegła, nie wiadomo, jakie potworności wciąż się w niej czają.
Witaj. Ashera? Ledwo mogę uwierzyć, że ci się udało. Twoja moc otacza cię niczym świetlista aura. A teraz ruszaj, by zmierzyć się z Mefistem. Nie poddawaj się nienawiści. To najmocniejsza broń, jaką może zwrócić przeciwko tobie.
Witam cię. Wyznawcy Zakarum nie wiedzieli, co to umiar. Upadek ich plugawej religii napawa mnie nadzieją. Mefista i Baala pojmano wpierw na pustyni niedaleko Lut Gholein. Lecz uwięzienie obu braci było zbyt niebezpieczne. Aby uwięzić Mefista, Horadrimowie zbudowali wieżę strażniczą. Kiedy władza dostała się w ręce Zakarum, wraz z nią przejęto miasto świątyń, nie zwracając zbytnio uwagi na to, co zamknięte było w wieży. I to ich zgubiło.
Miłego dnia życzę. Musisz dotrzeć do Mefista, zanim zrobią to jego bracia. Pozbycie się Rady Zakarum po odpowiednim.
Miłego dnia życzę. Udało ci się dokonać niemożliwego. Teraz, kiedy Rada została zniszczona, nasz kraj wyzwoli się spod klątwy Zakarum. Och, dzięki ci! Dawno już zapomniano o ukrytych przejściach w wieży. Choć krążą plotki, że rozciąga się ona w głąb ziemi równie daleko jak ponad nią.
Witaj. Słońce zaszło nad religią światła. Wysłałam kilku spośród moich żelaznych wilków na zwiad do dżungli w pobliże miasta świątyń. Spotkali dwóch zakapturzonych osobników, którzy zaatakowali ich ze straszliwą mocą. Moi ludzie ledwie zdołali ujść z życiem. Zakładam, że tych dwóch nieznajomych to Diablo i Baal. Lepiej się pośpiesz. Wkrótce odnajdą swego brata.
Dobrego dnia.
Pozdrawiam cię. Mistrzowska robota. Udało ci się stworzyć wolę Khalima. Użyj jej, by zniszczyć kulę zniewolenia i otworzyć przejście do Mefista. Niech prowadzi cię prawdziwe światło. Miłego dnia życzę. Przeszukaj wieżę bardzo dokładnie. Nie wolno pozwolić, żeby Mefisto uciekł.
Tak? Wnioskuję, że Sankekur, wielki patriarcha Zakarum, jest ucieleśnieniem Mefista. Musisz pokonać nienawiść, bo inaczej będą nami rządzić groza i zniszczenie.
Powinienem wrócić na statek. Może się okazać, że będziemy musieli bardzo szybko stąd odpłynąć. Najwidoczniej nabrzeże jest ostatnim cywilizowanym obszarem w Kurast.
Tak. Mój zakon strzeże Ormusa już od wielu lat. Strzeż się. Sankekur może być najpotężniejszym śmiertelnikiem na świecie. Kontroluje tysiące fanatycznych wyznawców i uosabia samego Pana Nienawiści. Zabicie go nie będzie łatwym zadaniem.
Witaj. Po co budować wieżę, by uwięzić bestię pod ziemią? Czasami myślę, że Horadrimom brakowało zdrowego rozsądku.
Witaj. Dobra wiadomość to to, że wszystko idzie dokładnie tak, jak przepowiedział Lam Esen. Zła wiadomość to to, że ta historia kończy się naszą całkowitą klęską. Chcesz rzucić okiem na mój grimoire?
Witaj. Hratliemu wydaje się, że jest strasznie śmieszny. Kiedyś powiedział mi, Ashero, o mało co bym cię nie poznał bez tej rany na twarzy. Zło bardzo dało nam się we znaki, dlatego jeszcze bardziej zależy nam na zniszczeniu Diablo i jego braci. Pomścimy wszystkich żelaznych wilków, którzy polegli w walce ze złem.
Tak. Przeszukaj wieżę bardzo dokładnie.
Witaj. Wnioskuję, że Sankekur, wielki patriarcha Zakarum, jest ucieleśnieniem Mefista.
Dzięki. Dzięki.
Dobry wieczór.
Dzięki. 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 Nie uniosę już nic więcej. Może teraz na świecie zapanuje pokój. Nie uniosę już nic więcej.
Widzę, że zasługujesz na nasze zaufanie. Ale Diablo dotarł do piekła i bardzo możliwe, że Baal poszedł za nim. Wejdź w piekielne wrota i zabij pana grozy, zanim wszystko będzie stracone. To jedyny sposób, żeby ocalić świat. Widzę, że
Dzień dobry. Pokonać w walce jednego z Mrocznej Trójcy. Ormus nie potrafi wyrazić słowami swego uznania, ale przebywając tutaj nie uda ci się zakończyć tego konfliktu. Musisz przekroczyć wrota piekieł i raz na zawsze powstrzymać Diablo.
Czego potrzebujesz? Dobra robota. Przynosisz wielką chlubę zakonowi. Możesz się uważać za honorowego, żelaznego wilka.
Witaj. Zaprawdę wspaniałe wieści nam przynosisz. Udało ci się ocalić nas wszystkich. Uśmiechnąłbym się, ale obawiam się, że moja twarz by tego nie wytrzymała.
Tak? Wygląda na to, że trafisz do piekła przede mną. Wstaw się tam za mną.
Ach, teraz Kurast może zająć się odbudowywaniem swej minionej chwały. Dziękuję ci.
Zrobiłem, jak mi kazałeś, Tyraelu. Znalazłem świątynię Zakarum. W najdalszym zakątku świątyni trafiłem na ponure zgromadzenie. Mego towarzysza wędrowca, Tal Raszę i wielkie zło, które musiało być wcieleniem Pana Nienawiści, Mefista. Wtedy usłyszałem głos. Był jak 1000 igieł w moim sercu.
Moi bracia, po długim oczekiwaniu znowu stoimy zjednoczeni. Piekielne wrota zostały przygotowane, a czas naszego ostatecznego zwycięstwa jest w zasięgu ręki. Niech droga do piekła stanie otworem.
Zło, które raz zostało pokonane, powstanie na nowo. Spowite w przebranie zwykłego człowieka, kroczyć będzie między niewinnymi, a groza pochłonie tych, co mieszkają na ziemi. Niebiosa zapłaczą płomiennymi łzami, prawi padną przed niegodziwcami i całe stworzenie zadrży na widok płonących sztandarów piekieł.
To, co widziałem, nie było przeznaczone dla oczu śmiertelnika.
Wrota są gotowe. Teraz, bracie, nadszedł czas, abyś przybrał swoją prawdziwą postać. Diablo, niech twa groza powróci. Przygotuj drogę, mój bracie. Jesteś zwiastunem naszego powrotu.